Po takim turnieju jak w Białej Podlaskiej no należałoby się tylko cieszyć i być dobrej myśli na ligę. Jednak liga nie trwa jeden dzień czy dwa dni, to jest, to jest dwadzieścia dwie kolejki. Liga wszystko weryfikuje. Na pewno turniej Białej Podlaskiej uważam za udany. Zagraliśmy fajne mecze, wygraliśmy trzy spotkania, jeden przegraliśmy nieznacznie z Białą Podlaską dwoma bramkami. Dwa zespoły z pierwszej ligi, dwa z zagranicy, także no na pewno chłopcy postarali się i naprawdę dali z siebie dużo zdrowia, zostawili dużo zdrowia na parkiecie i fajnie to wyglądało.
Nowi zawodnicy wkomponowali się już w zespół.
No na pewno tak, był wieczorek integracyjny w sobotę na turnieju, także wydaje mi się, że, że tak. Widać to zresztą na boisku, tak, dogadują się ze sobą, fajnie to wygląda, tylko się cieszyć.
Jakieś największe pozytywy tego turnieju i co jeszcze można poprawić?
Pozytywem na pewno była obrona, bo, bo nareszcie zaczęliśmy grać w tej obronie, tracimy mniej bramek zdecydowanie, to jest piętnaście do dwudziestu procent mniej bramek w każdym meczu, także na pewno z obrony tutaj e, trzeba być zadowolonym. No, no na pewno jest, jest tu mówię pięciu, sześciu nowych zawodników w zespole, czyli to zgranie w ataku pozycyjnym, wyprowadzenie ataku szybkiego, pośredniego. Jeszcze są pewne mankamenty, drzemie w chłopakach jeszcze dużo możliwości i, i w rzutach, i w skuteczności, także na pewno nad tym będziemy pracować na treningach.
Najbliższy rywal to Trójka Ostrołęka. Jak trener widzi to spotkanie? Nastawieni są bojowo zawodnicy?
Znaczy tak, no to są już półprofesjonaliści, wiedzą, o co grają, wiedzą, wiedzą jakie są założenia, wiedzą, jakie są cele stawiane przed nimi, także że tutaj na pewno podchodzą bardzo poważnie do tematu gry w każdym jednym meczu. Ostrołęka jest bardzo doświadczonym zespołem, to, to, to mówię, tam jest kilku zawodników też z przeszłością z, z ekstraklasy nawet. Długo grają tym składem, to no zobaczymy, no, no, no na pewno, na pewno podejmiemy walkę, będziemy walczyć do samego końca i zostawimy zdrowie na parkiecie.